Siemaneczko widzowie, jeszcze przed rozpoczęciem tego materiału, ten kałaszek, który jest w tym momencie załączony na waszym ekranie, koszt około 160 zł jest do wygrania, informacje będą podane zaraz. Tutorial, jak ewentualnie ma to wyglądać, czyli tak, tutaj na kanał potwierdzenie wpłat na moim Discordzie podsyłacie po prostu filmik, na którym jest nagrany. Tutaj jest przykładowo filmik ziomeczka, on tutaj wszystko ładnie pokazał, kwotę, płatność i tak dalej, że mój kodzik jest tutaj użyty, tutaj wszystko jest pokazane. I na sam koniec, jak faktycznie ten balans dociera do niego na konto. W taki sposób musicie nagrać ten filmik. Jeżeli go nagracie, ja tutaj wszystko moderuję cały czas daję znać i tutaj będzie po prostu osobna rubryka. Wcześniej tikeciki wyglądały w taki sposób i tutaj będzie po prostu dopisane, kto ile ma tikecików, potem wszystko będzie na kole fortuny, że tak to powiem. I osoba, która będzie miała najprawdopodobniej albo najwięcej, albo najwięcej farta, wygra właśnie oto tego kałacha za 150 zł i w taki sam sposób rozlosujemy jeszcze kosę. Także co, widzowie? Ja już was zapraszam na odcinek. Widzowie, witam po raz kolejny na g4skins. Chciałbym podziękować wam za aktywność pod ostatnim filmem. <laughs> Jesteście naprawdę niesamowici. Czekaj! A już myślałem, że pierwszy raz w życiu poleci nam flip. Ale USP Print Stream jest również zadowalający. Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu przypominam, żeby w to miejsce wpisać kod Matuszyst, który da wam oczywiście 5% do każdej wpłaty oraz skrzyneczkę mil spec, jeśli jesteście nowym użytkownikiem, to jest skrzyneczka za złoty 60. I co, no przypominam o giveawayu na kałaszka, przesunięty o jeden dzień z racji, że jest na tradebanie, a chciałbym tego kałacha rozdać od razu na live, więc stąd taka zmiana. I cały czas przypominam o giveawayu na tą kosę, która będzie do 15 kwietnia. Tikeciki, które nazbieracie teraz, przełożą się jakby na następny giveaway, więc nie będzie czegoś takiego, że te tikety, które jak załóżmy nie wygracie teraz, to wam przepadają, one przechodzą na następny, także moim zdaniem warto jeszcze się zdecydować na ewentualną wpłatę. No i co, w takim razie chyba będziemy już lecieć ze skrzyneczkami. Zacznijmy sobie od nukleara. Hydrotusów nie będziemy ruszać, bo jakoś ostatnio powiem wam, no słabe są, słabe są. Zwrócimy sobie dwa milionery. Albo nie, zamiast bilionera damy sobie dwa razy za mocno skuty i na koniec Space Balucik i to będzie taki rozchodniak. Za 1800 na start na dwie osoby, no i zobaczymy. No tutaj liczę na Jagerka, jeszcze nie udało się go nigdy dropnąć, także mam nadzieję, że w końcu się uda. A ja przy okazji sobie zaleję vape'a. No i dobra, Nuklearek 187 Ziko, bot Henry przeciwko nam. Mam nadzieję, że się uda. No Jagera nie ma, jest Containment Breach na prawo, także lipa, powiem szczerze, lipa. No pierwszy za mocno skuty tragedia, kurwa, skin za 5 zł. No i nie, tej skrzynki raczej nie będę więcej dodawał. No powiem wam, że jest tragedia. No nie ma chyba tutaj opcji na wina. Jeszcze bot Henry dostał Classic Knife'a Paracorda, Crimson Weba. No i niestety pierwsza bitwa strasznie wygląda. Dobra, po prostu nie będziemy ruszać skrzynki za mocno skuty. Teraz zrobię takiego klasyka. Wydaje mi się, że możemy dwa razy Silk Silly dodać. Nukleara również chyba raczej nie będę planował. Dwa Windmaile na farta. Dwa catche i na koniec dwa razy, trzy razy gacie i bitwa za trójkę na start.
No i proszę. Musimy po prostu zrobić gruby wynik, gruby pitos. Ostatnio udało się zrobić fajny proficik, więc mam nadzieję, że dzisiaj również będziemy mieli farta, bo <laughs> jeżeli nie, to ten odcinek może się zakończyć po tej bitwie. Proszę. No pierwsza nic, niestety, AUG za złotówkę. A to jest w ogóle też 4% na wszystko? Nie. Oj, no niestety, Silk City, no tragedia, na lewo i na prawo. Dobra, Windmail, proszę stiletto na lewo. No kurde, już tak blisko. No daj tego stiletto. Daj tego sztyleta. Niestety, sztyleta nie ma. Także słabo. Dobra, teraz CZ może? Jest! Jest CZ Charlie! Będziecie się śmiać z tego, jak to wymawiam, ale dla mnie to jest Charlie. Dobra, bardzo ładnie, bardzo ładnie. O to właśnie chodziło. Mamy fajny, fajny naprawdę podbite. Dobra, byleby teraz ziomek nie dropnął Fire Serpenta i będzie zajebiście. Tutaj niestety pierwszy rzut taki średni. Dobra, coś musi dropnąć, coś musi nam dropnąć, bo jak na razie to słabo ta bitwa wygląda. Poza tą CZ nic ciekawego nie poleciało. Dobra, proszę, Fire Serpent na lewo. A nie, czekaj, ten auk jest drogi. Bardzo ładnie, bardzo dobra bitwa. Szkoda tylko, że bot 5 stówek zrobił, aczkolwiek 4400 jak najbardziej jest akceptowalne i odbijamy sobie elegancko tą pierwszą bitwę. Także dobra, sprzedamy przy okazji szybciutko te itemki. Cyk, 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 cyk. No i mamy 6200. Jednak trochę minusa jest, ale postaramy się to jakoś nadrobić. Dobra, potwierajmy sobie może jakieś skrzynki. Spróbuję to Street Legends dwa razy otworzyć. Zobaczymy, co ciekawego nam to pokaże. Wildfire i Wildfire. Chyba dobrze będzie. No, jest delikatny proficik, nie będziemy skrzyneczki więcej męczyć. Zarzućmy może w takim razie Blackbirdem. I Blackbirda też otworzymy dwa razy. Tutaj już jest 1040, także całkiem sporo. Mamy Ursusa, a nie, niestety przeleciało, więc będzie minus. I to całkiem spory. Dobra, jeszcze raz. Skoro dała minus, to teraz powinna oddać. O, jednak to był głupi pomysł. Jeszcze gorzej niż wcześniej. Dobra, Blackbird dzisiaj niestety nie ma farta dla nas. Spróbujmy może... A zrzućmy trzy Loreusy. Trzy Loreusy na farta, z racji, że to jest baller. Jet Set? Jest Jet Set. Dobra, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jet Secik jest naprawdę drogi, także tutaj już odbijamy praktycznie to, co straciliśmy. Gdzie jest ten Jet Secik, tak z ciekawości? 1% jest na niego. Dobra, ja bym ogólnie zaryzykował, tylko tym razem jeszcze dwa otworzył. No i nie warto było. Judgment of Anubis i Safari Mesh, także słabiutko. Ale dobra, wyleciał Jet Set, więc zły nie będę. Spróbujmy może jakąś prestiżową skrzynkę. Dobra, otwórzmy takiego Jungle Fanga jednego. No wiadomo, że tutaj tych topowych noży nie trafimy, ale może jakiś taki troszeczkę lepszy. Huntsman Tiger Tooth nie powinien być chyba taki zły. 1300, także jest proficik, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Coś mi zacina, także szybko sobie odświeżę. Jakieś lagi były, dobra. Otworzyliśmy sobie jedną prestiżową, to może teraz otworzymy. Dobra, niech będzie. Bilioner, tak po prostu, cyk. Byle nie Sawed-Off, proszę, byle nie Sawed-Off.
Okej, pierwsza Saudow, dobra. Ostatnia próba, ostatnia próba. Ja pierdolę, dobra. Jeszcze raz, quick open. Dobra, tragedia, szczerze powiem. Szczerze powiem, że tragedia. No wyleciała na końcu Hyper Beasta, ale nie powinienem się tak podpalać. Dobra, zróbmy może bitwę. Zróbmy może bitewkę. I zagrajmy. Zacznijmy sobie od Shade'ów. Potem zwrócimy dwa Nexte, dwa Mysteriusy. I na koniec niech będzie dwa Chase'y. I zróbmy tą bitwę na trzy osoby. Coś w tym stylu. No i dobra. Aż poprawię się na fotelu, wyprostuję plecki, napnę bary i lecimy. O, dobra. Bot Ryan, bot chat. Skrzynki całkiem ładnie, bitwa za 1300, także całkiem, całkiem. No i lecimy. Chyba słaby start. No właśnie, to jest jeszcze w Battle Skircie ta purpura się trafiła. No bardzo słabo, bardzo słabo niestety. Dla nas najgorzej. Z pierwszej skrzyneczki. Puch. No i next, no słabo, słabo. No nie czegoś takiego oczekuję z tej skrzynki. No coś za dwie stówy przynajmniej, jakby taki rubiak poleciał. No byłoby fajnie, ale niestety Next również zabrał. Mysterious. Corticera, to jest pewnie najdroższy, a nie, jednak ten. Jednak ten Mac 7. Red Coat, kurde, no cały czas coś dropimy, ale te itemy nie są jakieś kurde drogie, no. To cały czas jest poniżej wartości skrzyni. O Boże, dobra, przegraliśmy. Nie ma szansy, no musi tu polecieć topowy drop. No, na przykład taka WP Fate, ale my dostajemy kurwa po raz drugi Galila Vandala, na środku poleciał OP90. No i niestety przegrywamy. Dobra, to jest czas na Alina. Czuję, że to jest czas na Alina. Zróbmy po prostu grubasa, zróbmy grubasa. Nie, tym razem gaci nie dodamy. Same rzucimy knife i to. I na koniec Into the Jungle, nie. Rapa Nui, nie. Gacie. Nie. Tropical Rush. Tropical Rush, tylko on niech będzie tutaj. Zróbmy tą bitwę na dwie osoby. I proszę, chcę tu widzieć potężny profit. Chcę tu widzieć potężny profit dzisiejszego odcinka. 11K na lewo, proszę. Najbardziej liczę na Ketcha i Bilionera. Jak tam wyskoczy nam naprawdę, jak tu wyleci co najmniej jeden Charlie albo na przykład AWP Fate, no będę po prostu w niebie. Proszę. Okej, bardzo ładny start. Świetny wręcz start. Dwa razy Silk Tiger. Dobra, Bilioner, błagam, nie Saudow tylko. Ja pitole, no jest pierwszy Saudow, on trafia Fuel Injectora za tysiaka. Proszę, teraz byle nie Saudow i będę w domu. Ja pierdzielę, no i poleciał drugi Saudow, niestety. No nie jesteśmy jeszcze aż tak daleko, żeby nie być w stanie tego. Bronze Morphy, kurwa mać, no i co? Tropical Rush chyba zadecyduje. Nie, przegraliśmy.
Ja pierdolę, no nie ma szans z tych knife'ów dropnąć czegoś takiego, żeby przebiło to, co dropnął bot. No kurde, gdyby nie to zasrany bilioner, no tak ładnie było na początku, tak ładnie było na początku. Ile? O, sporo, po około tysiąca. No jestem niezadowolony jednak. No kurde, miałem nadzieję, że jednak się uda. Niestety, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No nie udało się zrobić nic ciekawego. Skrzynka Bilioner zabrała absolutnie. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, zostawcie lajka, zostawcie suba. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło. Siemanko!